No i mamy komunikat z Białego Domu, którego raczej nie chcą słyszeć inwestorzy na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Podobno Donald Trump nie planuje w najbliższej przyszłości żadnego spotkania z Władimirem Putinem, a przecież jeszcze niedawno mówiło się o tym, że panowie, przedstawiciele państw Rosji i Stanów Zjednoczonych mają się spotkać właśnie na Węgrzech, w Budapeszcie i omawiać różne scenariusze, różne tematy dotyczące trwającej już ponad 3 lata wojny. I teraz, jeżeli mój scenariusz się właśnie będzie sprawdzał, czyli te wzrost na giełdzie papierów wartościowych, które w ostatnim czasie obserwowaliśmy, były spowodowane po raz kolejny nadzieją inwestorów na rychłe zakończenie wojny, no to przed nami cięższy okres i gaszenie tego, co zbudowaliśmy, i zejście do poziomu poniżej 2900 punktów z celem 2800. I to już od jutra będziemy pewnie obserwować. Dodatkowo kiepska informacja dla PZU. BlackRock dzisiaj po sesji poinformował w komunikacie, że zszedł z poziomu 5,01% w akcjonariacie do 4,99%, a teraz podprogowo już będzie mógł tymi akcjami sypać bez konieczności informowania, no bo ten próg już został przekroczony. A więc tutaj nie najlepsze informacje dla naszej giełdy papierów wartościowych, a my śledzimy oczywiście rynki i będziemy to wszystko komentować na żywo, na bieżąco. Lajkuj, subskrybuj, żeby nie uciekły Ci żadne informacje tutaj na kanale.